Jak kolega pojechał, to my tak to niech mu zobaczymy, nie?
No.
Bo tutaj to nie wiadomo.
Dokładnie.
No ale jak się wygoiło, wszystko jest w porządku.
No ale się nie wygoiło, ale zobacz, cały czas mu sterczy.
Bo ja na nie wygojona.
Co się stało? Powiedziałam, że cały czas mu sterczy, Leszek już ma bekę, tak?
Nie, bo Peter, osta Peter ostatnio siłował się, dwóch próbował go położyć i, we, i dwóch położył on sam.
Brali się na rękę. I, No i mięsień coś tam mu się zerwało, ścięgno mu się zerwało, czy też, że mięsień mu cały czas został taki nabrzmiały. Pojechaliśmy na pogotowie na drugi dzień. Ja nie pamiętam w sumie, bo my pojechaliśmy już do domu, nie czekaliśmy.
Ale komu się to zdarzyło?
Piotr, Piotr Peszkowi.
I do tej pory, wiesz, cały czas ma taki nabrzmiały ten mięsień, nie?
Jak dwóch go ciągnęło, on sam dwóch położył na rękę.
No i są.
Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie
Zagaśnie, nigdy nie zagaśnie, a kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W szczęściu, zdrowiu, pomyślności, niechaj żyje nam.
A to?
Lesiu! Pięknie zgasiłeś świeczuszki.
Mam roczek!
Taki duży!
A pomyślałeś życzenie?
Tak, teraz tak.
Żeby mnie się po...
Może szybko to jeszcze opracuje, wiesz, niech tak ciasto nie dojdzie.
Coś zjedz jeszcze.
I gołąbki są super.
Wiecie co, a, a tego, tobie to jeszcze, Piotruś, może ciastka nie dam, co?
No lepiej nie.
Jezu.
Nie, nie mu dam.
Nie mu daj. Co innego. No wiesz co, chyba
Ja ci będę trzymać, wiesz?
Talerzyki?
No.
No bo co?
Na miłość.
Dawaj tu mi podstawiaj ty.
Wiecie, że ja mam pierwszy raz torta na urodziny?
Co ty mówisz?
Jest tyle lat.
Myślałem, że powiesz pierwszy raz masz urodziny.
Jo, no tak, ja ci nigdy nie robiłam torta. No dawaj komuś tam, dawaj następny talerzyk.
Ja na razie dziękuję, ja nie chcę.
Gruba! No tańczymy, kochani, tak?
Ale to chodźcie tam do tego drugiego o, pomieszczenia, tam muzyczka jest też i tam więcej miejsca.
I dobrze.
Och, jutro będzie na YouTubie dokumentacja. <laughs>
Lesiu się dobrze czuje, przytul się do ściany, kochanie.
Buziaczka jak?
Pokaż, jak się dobrze czujesz, pokaż.
Oj, cię.